Tak więc tak, kolejna seria. Poprzednia seria była następująca. dwadzieścia jeden powtórzeń na czterdziestu sześciu kilogramach. A teraz mamy pięćdziesiąt osiem. Nie. pięćdziesiąt osiem. I o ten oto człowiek będzie tutaj próbował to podnieść. Może raz, może dwa, może trzy, kto wie.
Sam się zdziwiłem, bo jestem dzisiaj bardzo niewyspany. Dużo aerobów. I sam się zdziwiłem, że poprzedni ciężar tak dużo poszedł, więc postanowiłem wziąć pięćdziesiąt osiem.
Nie tłumacz się.
Będę próbował sam sobie zarzucić. Nie wiem, czy mi się uda. Dobra, zaczynam.
Tylko Wini się tłumaczy. Tak? Ja, ale lekkie. Kurwa. Tak? Jedziesz, jedziesz tym. Tak! Tak! Brawo! Jedziemy teraz. Dwa. Trzy. Dajesz! Tak! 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 Jeszcze dwa, tak! Jeszcze raz, tak! Tak! Pięknie. Tak! Kurwa, pomogłem ci. Aaa! Bardzo dobrze.